Siemanko widzowie, z tej strony BanaNekTT. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, ale... Ale... Jeszcze nie miałem, w sensie komputera i nadal nie mam, ale pomyślałem, że jeżeli się da, no bo nie ukrywam, nie jest aż tak źle, no to można jeszcze. I ogarnąłem w międzyczasie ten autobus w końcu. Dobra, jedziemy. O, nie mogę. Widzę, że mocno zmienili mapę. E! Dobra, bo mi się drzwi nie chciały otworzyć. Mamy? O, mamy pasażera, przefajnie. To odjeżdżamy. Mam nadzieję, że to trochę naprawili. Widzę, że trasa się trochę pozmieniała. Trochę chyba się zmieniło nawet położenie zajezdni. Zależy, gdzie my teraz jedziemy. dwadzieścia osiem, no to ja zrozumiem, który. Nowa mapa, nienawidzę nowych takich rzeczy. Ja przepraszam, chciałbym cofnąć. Dobra, sorry widzowie. Prosto. Jak będzie, jak będzie to nie ta trasa, to sorry widzowie. Jak będzie nowy komputerek, to możliwe, że będą live'y. Sorry widzowie. Dodali też. I ktoś się resetnął. O, dobra, to, to, to zajezdnia się... Zajezdnia zmieniła położenie, kiedyś była tam. A nie, bo wy moje myszki nawet nie widzicie.
Oj, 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 oj. Kiedyś jak jest ta droga, to tam, tam, o, tam gdzie pokazuję kamerą. Zaraz wam pokażę, gdzie była zajezdnia. W sumie się przejedziemy tak. Możliwe. O Jezu. Dawno nie grałem w to i teraz długi update był. Się długo była zablokowana gra. Mam nowy autobus. Wyświetlacz tutaj jest zepsuty. Widzowie, jak jest tutaj droga, to tam gdzie są, jest, są teraz drzewa, tako, tam, to tam kiedyś była zajezdnia. Chyba że właśnie te, te miejsce się zmieniło miejsce. To też jest możliwe. Kurde, muszę linię zmienić. Ajaj. Teraz mamy Zacharnię Żeryńskiego. Ciekawe, gdzie to jest. Nazwę zmieniło. Pewnie. Albo to jest inne po prostu. Krajewo. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że ktoś napisze i widzowie, wpadajcie do Alana Gamesa, bo były dzisiaj dwa live'y. Jeden godzinny, jeden dwudziestominutowy, jeden na jednym kolegom trochę odbiło, ale to nieważne. Na ten dwudziestominutowy nie polecam. A na godzinny polecam, tylko tam się mikrofon trochę rozwalił. W sensie, że... W sensie, że niby był podłączony, ale tak naprawdę do końca nie był dociśnięty. Więc się trochę pomyliliśmy. Wreszcie ten, tą grę odblokowali, bo wcześniej była zablokowana.
Autobus to ten oceniam tak trochę na trochę. Nie jest jakoś super zrobiony. Choć ten środek fajny. Całkiem. Ty, bo ja drzwi nawet nie... Oj, oj. Dobra, jedziemy. Jeszcze pojedziemy na zajezdnię może i zobaczymy, co się tam zmieniło. Teraz tak, dwadzieścia, dwieście dwadzieścia osiem prosto.
Uwaga! Drzwi zamykają się.
To jest niezłe, ale jest takie ciche pi, pi. Najgorzej. Źle to zrobili trochę z tym zamykaniem drzwi. Wcześniej było lepiej. Oceniajcie skinka. Rozumiem, że niektórzy Messi Ronaldo wolą, ale po prostu mm, ta koszulka bardzo pasowała. Gdzie teraz? Gdzie tu jest dwieście dwadzieścia osiem? Czy ja się gdzieś zagapiłem tam? Co jest? Możliwe, że się zagapiłem. I się cofniemy. Pewnie się zagapiłem. Czy coś, coś w tym stylu. Pewnie tu się zagapiłem. Dobra, zobaczmy. Jedziemy pod prąd. I dokładnie tak jak myślałem, zagapiliśmy się. Tu powinniśmy skręcić. To Żareńskie, Żeryńskiego jest przy przystanku? Pewnie nie, ale gdzieś tu na to wychodzi. Ale tu coś wyprawiają. Zajezdnia M Z K.
No to wychodzi, czy kierowca sobie uciekł. Ech. Ale jeśli chodzi o grafikę i te bloki, to fajnie zrobione, ale auta nadal coś te na parkingu, to już by było lepiej bez nich. Naprawdę. Mógłby takie postawiać do, do jeżdżenia, ale jakoś to zablokować. Jeju, ile to nagle wyjeżdża tych autobusów. No tu jest jakiś fajny parking. Fajnie to zrobili. sto dziewięćdziesiąt, okej. Czyli my prosto. Prosto. Czy ja się znowu zagapiłem? Nie wiem, ale jedźmy. Chyba tu teraz. To jest chyba Żeleńskiego. Co to jest za przystanek? Ojoj. Nie, niech będzie tutaj. Sieman. A więc widzowie, to już będzie na tyle. Nara. Mam nadzieję, że do następnego filmu. Nara.